Uczono cię, że warzywa są zawsze zdrowe, że możesz je jeść w dowolnych ilościach, zwłaszcza jeśli masz cukrzycę. Ale co, jeśli powiem ci, że to niebezpieczny mit? Bo niektóre warzywa, tak, warzywa, mogą gwałtownie podnieść poziom cukru we krwi, zniszczyć wrażliwość na insulinę i po cichu sabotować wszystkie twoje wysiłki, by zachować zdrowie. I nie chodzi tu o jakieś egzotyczne rośliny. Mówimy o zwykłych produktach, które prawdopodobnie właśnie teraz leżą w twojej lodówce. Wmawiano ci, że są zdrowe, choć w rzeczywistości mogą po cichu popychać się w stronę stanu przedcukrzycowego, insulinooporności, a nawet czegoś jeszcze gorszego. Więc zanim rzucisz kolejną garść tych warzyw do sałatki, obejrzyj to wideo do końca, bo warzywo numer jeden, którego diabetycy powinni unikać za wszelką cenę, jest jedzone przez większość ludzi co tydzień, jako idealny dodatek do obiadu. Za chwilę omówimy pięciu najgorszych warzyw, które nigdy nie powinny znaleźć się na talerzu diabetyka. I uwierz mi, przynajmniej jedno z nich wyrzucisz już dziś wieczorem. Przyjrzyjmy się dokładnie miejscu piątemu – kukurydzy. Tak, właśnie jej. Produktowi, który miliony ludzi na całym świecie uważają za całkowicie nieszkodliwy, a nawet zdrowy. Soczysta, słodka, intensywnie żółta kukurydza wydaje się być symbolem zdrowego odżywiania, zdobi letnie stoły, trafia do sałatek, podawana jest z mięsem, grillowaną z masłem, a nawet gotowana w zupach. Ale wiecie, co jest tym wszystkim najbardziej przerażające? To właśnie kukurydza okazuje się jednym z najbardziej podstępnych wrogów dla osoby chorej na cukrzycę. Dlaczego? Bo wygląda jak warzywo, smakuje jak warzywo, ale w organizmie zachowuje się jak cukier. Jeden średni kolb kukurydzy zawiera średnio dwadzieścia siedem do trzydziestu gramów węglowodanów, z czego większość to szybko przyswajalne cukry. Glukoza we krwi rośnie dosłownie w kilka minut po jej zjedzeniu. Następuje gwałtowny skok cukru, potem szybki wyrzut insuliny, a dalej energetyczna zapaść, zmęczenie, drażliwość i co najgorsze, niepohamowany apetyt. Ten cykl powtarza się za każdym razem, gdy dodajesz kukurydzę do swojego talerza, myśląc, że to zdrowy wybór. I to dopiero początek. Porozmawiajmy o kukurydzy w realnym kontekście współczesnej diety. Większość odmian kukurydzy uprawianych dziś na skalę przemysłową to genetycznie modyfikowane hybrydy, zaprojektowane dla maksymalnej wydajności, odporności na szkodniki i warunki atmosferyczne. W tym procesie gubi się wszystko, co czyniło ją pierwotnie wartościową: błonnik, mikroelementy, enzymy. Zostaje tylko skrobia, cukier i puste kalorie. A teraz dodajmy do tego jeszcze jeden fakt. Kukurydza jest wszędzie w postaci pochodnych, mąki kukurydzianej, skrobi, syropu glukozowo-fruktozowego. Te składniki znajdują się w pieczywie, sosach, zupach instant, jogurtach, sokach, a nawet wędlinach. To wszystko ukryte źródła cukru, które uderzają w twój organizm siłą młota.
Nawet nie zdajesz sobie sprawy, że spożywasz kukurydzę, a ona w tym czasie po cichu niszczy twój poziom glikemii. Cukrzyca to nie tylko diagnoza. To codzienna walka o stabilność. O to, by poziom cukru pozostawał w bezpiecznym zakresie, by trzustka nie była przeciążona, by naczynia krwionośne nie ulegały wyniszczeniu, by chronić wzrok, nerki, serce i mózg, te wszystkie rzeczy, które są niewidoczne, ale absolutnie kluczowe. Zastanów się więc, czy warto niszczyć ten delikatny balans dla jednego dodatku, jednej zdrowej przekąski, jednej łyżki słodkiej kukurydzy w sałatce. Oczywiście, że nie, bo konsekwencje to nie tylko liczby w wynikach badań. To przewlekłe zmęczenie, drętwienie kończyn, zaburzenia snu, nagłe wahania nastroju, niepokój. To jakość twojego życia i ona zależy bezpośrednio od tego, co kładziesz na swój talerz. Wyobraź sobie teraz alternatywę. Zamiast kukurydzy, brokuły, bogate w błonnik, zawierają sulforafan, wspierają odporność i poprawiają wrażliwość na insulinę. Zamiast kukurydzianych tortilli, kalafior, który można piec, dusić, a nawet używać jako bazę do pizzy. Zamiast słodzonych płatków kukurydzianych, odtłuszczony jogurt grecki z jagodami i nasionami chia. Te produkty nie tylko są bezpieczne, one odbudowują, stabilizują, dają organizmowi to, czego naprawdę potrzebuje. Bez skoków, bez przeciążeń, bez zniszczeń. I co najważniejsze, zaczynasz zauważać różnicę. Po tygodniu czujesz się lżej. Po miesiącu masz więcej energii. Po trzech miesiącach lekarze nie wierzą w twoje wyniki. A wszystko dlatego, że wymieniłeś jeden produkt. Usunąłeś wroga przebrany za przyjaciela. Przestałeś wierzyć w mity i zacząłeś słuchać własnego ciała. Więc jeśli dotrwałeś do tego momentu, zapamiętaj, kukurydza nie jest przyjacielem diabetyka. Nie jest sprzymierzeńcem. Nie jest pomocnikiem. To produkt, który udaje zdrowy, a działa jak czysty cukier. I jeśli naprawdę chcesz odzyskać kontrolę nad swoim zdrowiem, ona musi zniknąć z twojej diety. Dziś, teraz, zamień ją i rozpocznij drogę do prawdziwego uzdrowienia. Od jednej prostej decyzji. Na czwartym miejscu ziemniaki. Tak, dokładnie one. Ulubieniec milionów ludzi. Produkt, który przez lata kojarzył się z domowym ciepłem, sytością, tradycyjną kuchnią. Ziemniaki są obecne w każdym domu, w każdej restauracji, gotowane, smażone, pieczone, tłuczone. Dodawane do mięsa, zup, sałatek. Kojarzą się z obiadem u babci, niedzielnym posiłkiem, czymś swojskim i bezpiecznym. Ale co kryje się za tym sielskim obrazkiem? Prawda, o której nikt nie mówi głośno. Ziemniaki to jeden z najbardziej destrukcyjnych produktów dla poziomu cukru we krwi, mimo że formalnie są warzywem. Jeden średni ziemniak, zaledwie jedna porcja, ma indeks glikemiczny około osiemdziesiąt pięć, co oznacza, że podnosi poziom glukozy szybciej niż czysty cukier. I nie ma znaczenia, w jakiej formie go spożywasz: gotowany, pieczony, smażony, w puree. Efekt jest zawsze ten sam: gwałtowny skok cukru, a po nim gwałtowny spadek i totalny chaos metaboliczny. A jeśli myślisz, że batat, czyli słodki ziemniak, to zdrowsza alternatywa, czas obalić kolejny mit. Rzeczywiście, batat ma nieco niższy indeks glikemiczny, więcej błonnika i antyoksydantów. Ale dla organizmu diabetyka różnica ta jest znikoma. Batat również bardzo szybko trafia do krwiobiegu, powodując silny wzrost poziomu cukru, który uruchamia tę samą reakcję łańcuchową. Najpierw skok insuliny, potem gwałtowny jej spadek, uczucie głodu, zmęczenie, drażliwość i w rezultacie przybieranie na wadze. Regularne spożywanie ziemniaków, nawet w umiarkowanych ilościach, w dłuższej perspektywie prowadzi do insulinooporności, chronicznego stanu zapalnego, przeciążenia trzustki i stopniowego niszczenia naczyń krwionośnych. To nie jest tylko niezdrowe, to wręcz niebezpieczne, szczególnie dla osób z zaburzeniami gospodarki węglowodanowej. Największym problemem jest to, że ziemniaki są postrzegane jako coś zupełnie nieszkodliwego. Ludzie mówią, przecież to naturalny produkt, rośnie w ziemi, jak może być szkodliwy? I właśnie tym tkwi pułapka. Jedzenie może być naturalne, a jednocześnie całkowicie niezrównoważone. Ziemniaki składają się niemal wyłącznie ze skrobi, która w organizmie działa dokładnie jak cukier, szczególnie po ugotowaniu. Podczas obróbki termicznej błonnik zostaje zniszczony, a węglowodany stają się jeszcze łatwiej przyswajalne. Dodajmy do tego, że ziemniaki rzadko jemy same, zwykle towarzyszy im masło, śmietana, ser, tłuste sosy. I tak powstaje koktajl cukrowo-tłuszczowy, który nie tylko powoduje gwałtowne skoki cukru, ale także potęguje stany zapalne i odkłada się w postaci tłuszczu trzewnego. Zadaj sobie jedno pytanie, czy posypałbyś swój obiad łyżką cukru? Oczywiście, że nie, a jednak za każdym razem, gdy sięgasz po ziemniaki, robisz niemal to samo, tylko że bez słodkiego smaku. To ukryty atak węglowodanów, który niszczy twój metabolizm po cichu, ale skutecznie. Jeśli masz cukrzycę lub po prostu chcesz utrzymać poziom cukru pod kontrolą, czas zrezygnować z tego nawyku. Wybór należy do ciebie. Zamiast ziemniaków możesz przygotować kalafora, brokuły, cukinię, a nawet dynię. Te warzywa nie tylko nie powodują skoków cukru, ale wręcz stabilizują metabolizm i dostarczają organizmowi wartości odżywczych, a nie pustych kalorii. Więc następnym razem, gdy zobaczysz pureję ziemniaczane na talerzu, zatrzymaj się na chwilę i zapytaj, czy naprawdę chcesz dolać oliwy do ognia, czy może wolisz wybrać drogę do prawdziwego zdrowia.
Na trzecim miejscu groszek. Tak, właśnie ten zielony, słodki, delikatny groszek, z którym wielu z nas ma miłe wspomnienia z dzieciństwa. Dodawano go do zup, sałatek, dań obiadowych, a niektórzy jedli go prosto z puszki, wierząc, że to prawdziwy superfood. Wydaje się warzywem, naturalnym, zielonym, pozbawionym tłuszczu, o łagodnym smaku, więc co mogłoby być w nim niebezpiecznego? A jednak, oto prawda, o której mało kto mówi, groszek to ukryte źródło cukru i dla diabetyka może być jak mina z opóźnionym zapłonem. W jednej filiżance zielonego groszku znajduje się ponad czternaście gramów węglowodanów, z czego znaczna część to naturalne cukry. Tak, pochodzą z roślin, ale twój organizm tego nie rozróżnia. Dla niego cukier to cukier, niezależnie, czy pochodzi z cukierka, czy z miski z zielonym dodatkiem. Co czyni groszek szczególnie podstępnym? Jego rozmiar i forma. Wydaje się lekki, dietetyczny. Porcja półfiliżanki wydaje się tak mała, że aż chce się dodać więcej. I tu zaczyna się problem. Ludzie jedzą groszek w dużych ilościach, bo uważają go za nieszkodliwy dodatek do dania. W rzeczywistości otrzymują solidną dawkę łatwo przyswajalnych węglowodanów, które błyskawicznie podnoszą poziom glukozy we krwi. Organizm nie nadąża z reakcją. Trzustka w panice wydziela insulinę, by poradzić sobie z nagłym skokiem cukru. A co dzieje się dalej? Energetyczny zjazd, zmęczenie, chęć na słodycze. I znów padamy w błędne koło, które prowadzi do insulinooporności, przybierania na wadze i przewlekłych stanów zapalnych. A teraz dodajmy do tego klasyczny sposób podawania groszku z masłem, ze śmietaną, z sosami. Wszystko to spowalnia trawienie i może się wydawać, że to dobrze. Ale to jeszcze groźniejsze. Tłuszcz spowalnia wchłanianie cukru, ale go nie blokuje. To oznacza, że zamiast gwałtownego skoku dostajesz długotrwałe, powolne, ale uporczywe utrzymywanie się wysokiego poziomu glukozy we krwi, co jeszcze bardziej szkodzi naczyniom, narządom i całemu metabolizmowi. Dla osób z zaburzoną wrażliwością na insulinę to cicha katastrofa. Organizm zaczyna się przegrzewać od środka i nawet tego nie czujesz, a konsekwencje przychodzą później: wzrost poziomu hemoglobiny glikowanej, skoki ciśnienia, pogorszenie wzroku i inne drobiazgi, które niesie ze sobą cukrzyca. Wciąż uważasz, że groszek to nieszkodliwe warzywo. Pomyśl raz jeszcze, bo działa jak cukierek, tylko bez papierka i bez ostrzeżenia. Jego słodycz wydaje się naturalna, ale to właśnie tym tkwi zagrożenie. Nie wzbudza podejrzeń. Jesz go ze spokojem, przekonany, że robisz coś dobrego dla zdrowia. A tymczasem cukier we krwi rośnie, insulina szaleje, a metabolizm cierpi. To jedno z tych warzyw, które podszywają się pod zdrowe jedzenie, a w rzeczywistości działają przeciwko tobie. Co więc robić? Zrezygnować z groszku całkowicie?
Jeśli masz cukrzycę, to rozsądna decyzja. Zamiast tego sięgaj po prawdziwe warzywa niskowęglowodanowe, szpinak, brokuły, ogórki, cukinię, zieloną fasolkę. Te produkty nie tylko nie podnoszą poziomu cukru, ale też pomagają go stabilizować, dostarczając błonnika, witamin i przeciwutleniaczy. I co najważniejsze, nie udają zdrowych, one naprawdę działają na twoją korzyść. Więc następnym razem, gdy ręka sięgnie po puszkę groszku albo zobaczysz go w menu jako dodatek, zastanów się dwa razy, bo nawet najmniejsze zielone ziarenko może mieć ogromny wpływ na twoje zdrowie. Przechodzimy do miejsca drugiego. Buraki. Tak, dobrze słyszysz. Buraki, które są tak aktywnie promowane w świecie zdrowego stylu życia, które dodaje się do soków detoksykacyjnych, sałatek i zup, nazywając je superżywnością. Są piękne, intensywnie czerwone, często kojarzą się z czystym odżywianiem i wsparciem układu sercowo-naczyniowego. I rzeczywiście, buraki są bogate w przeciwutleniacze, betainę i azotany, które mogą wspierać ciśnienie krwi. Ale oto, czego nikt głośno nie mówi, jeśli masz cukrzycę, buraki mogą być prawdziwą pułapką, bo pod tą warstwą zdrowotnych właściwości kryje się niepokojąco wysoka zawartość cukrów. Jedna filiżanka gotowanych buraków zawiera prawie trzynaście gramów cukru, więcej niż niektóre batony czy ciasteczka. I co gorsza, są to szybko przyswajalne cukry, które błyskawicznie trafiają do krwiobiegu, powodując nagły wzrost poziomu glukozy. Organizm nie odróżnia, czy cukier pochodzi z landrynki, czy z miseczki ładnie pokrojonych buraków. Dla trzustki to jedno i to samo. Trzeba natychmiast wyrzucić insulinę, by zapanować nad tym skokiem cukru. To dzieje się szybko, ale ma konsekwencje. Insulina rośnie, energia spada, a z czasem nasila się insulinooporność. Ty tego nie czujesz od razu, ale efekt kumuluje się jak krople wody, aż w końcu zastanawia się, dlaczego mimo zdrowego jedzenia twoje wyniki pogarszają się z miesiąca na miesiąc. Buraki to klasyczny przykład produktu, który ma pewne korzyści zdrowotne, ale zupełnie nie nadaje się dla osób z zaburzoną gospodarką węglowodanową. Wysoki indeks glikemiczny połączony z dużą ilością naturalnych cukrów sprawia, że dla diabetyka buraki to produkt problematyczny. Owszem, mogą być świetne dla sportowców lub osób z szybkim metabolizmem, które potrzebują energii przed treningiem. Ale jeśli masz cukrzycę, stan przedcukrzycowy lub po prostu wysoki poziom glukozy we krwi, buraki mogą niweczyć wszystkie twoje wysiłki w walce o stabilizację poziomu cukru. Zwłaszcza jeśli jesz je regularnie, w sałatkach, sokach, przystawkach. To nie jest tylko niewielki błąd, to błąd z opóźnionym działaniem, który może kosztować cię zdrowie.
Ale dobra wiadomość jest taka, że istnieje alternatywa. Jeśli chcesz jeść warzywa, które naprawdę wspierają twoje zdrowie, zamień buraki na gorzką zieloną zieleninę, jarmuż, rukolę, musztardowiec, szpinak. Te warzywa nie tylko nie podnoszą poziomu cukru we krwi, ale wręcz pomagają w jego stabilizacji. Wspierają florę jelitową, zawierają błonnik, witaminy z grupy K i B, a do tego poprawiają wrażliwość komórek na insulinę. Ich lekko gorzkawy smak może początkowo wydawać się dziwny, ale z czasem to właśnie on stanie się tym, co będzie odbudowywać twój metabolizm, a nie go niszczyć. Więc następnym razem, gdy zobaczysz buraki w modnej sałatce albo usłyszysz, że to lekarstwo na wszystko, przypomnij sobie ukrytą prawdę. Buraki same sobie nie są wrogiem, ale dla osoby z cukrzycą mogą być cichym sabotażystą. Piękne, czerwone, słodkie i bardzo, bardzo niebezpieczne. Nie pozwól, żeby ich wygląd czy marketingowe hasła wprowadziły cię w błąd. Wybieraj jedzenie, które naprawdę ci pomaga, a nie tylko ładnie wygląda na talerzu. I wreszcie, pierwsze miejsce w rankingu najgorszych warzyw, których diabetycy nigdy nie powinni jeść, to marchewka. Tak, dobrze słyszysz. Brzmi szokująco. Możliwe. W końcu marchewka od dzieciństwa przedstawiana jest jako symbol zdrowego odżywiania. Dają ją dzieciom w przedszkolu, pojawia się w dietach odchudzających, chrupiemy ją zamiast chipsów podczas filmu, przekonani, że jeśli cokolwiek jest zdrowe, to na pewno marchewka. Ale prawda jest zupełnie inna. Marchew to prawdziwa pułapka cukrowa, przebrana za zdrową przekąskę. Tak, chrupie. Tak, ma mało kalorii, ale zawiera wysokie stężenie cukrów, zwłaszcza w porównaniu z innymi warzywami. I to właśnie najgorszy koszmar dla każdego, kto stara się kontrolować poziom glukozy we krwi. Wielu nie zdaje sobie sprawy, że nawet surowa marchew to jeden z najsłodszych warzywnych korzeni. A kiedy ją ugotujesz, upieczesz lub podsmażysz, jej indeks glikemiczny szybuje w górę. Po obróbce termicznej cukry w marchwi stają się jeszcze łatwiej przyswajalne, a organizm reaguje na nie tak samo, jak na łyżkę miodu czy porcję lodów. W niektórych przypadkach gotowana marchew powoduje gwałtowniejszy wzrost cukru niż deser i to bez słodkiego smaku, który mógłby cię ostrzec. I tu zaczyna się prawdziwe oszustwo. Myślisz, że wybierasz zdrowiej, a w rzeczywistości fundujesz sobie hiperglikemiczną bombę, która rujnuje twoją samokontrolę na resztę dnia. A teraz wyobraź sobie, ilu ludzi codziennie je marchew całymi miseczkami, jako przekąski, dodatek do smoothie, sałatek czy dań głównych, przekonani, że to najzdrowsze warzywo na świecie. A jeśli myślisz, że sok z marchwi to esencja zdrowia, przygotuj się na szok. Sok marchwowy to praktycznie płynny cukier.
Bez błonnika, bez niczego, co mogłoby spowolnić jego wchłanianie. Za to z maksymalną koncentracją cukrów prostych. Jedna szklanka soku z marchwi może zawierać nawet dwadzieścia gramów cukru, który niemal natychmiast trafia do krwi. To prowadzi do błyskawicznego skoku glukozy, za którym idzie wyrzut insuliny, spadek energii, napady głodu na węglowodany i kolejna fala zaburzeń metabolicznych, a wszystko to pod przykrywką zdrowego napoju. Szczególnie niebezpieczne jest to dla osób z cukrzycą typu dwa lub stanem przedcukrzycowym, bo właśnie takie niewinne produkty codziennie podkopują kontrolę nad poziomem cukru, nawet jeśli daną osoba skrupulatnie unika słodyczy i wypieków. Tak, marchew zawiera beta-karoten. Tak, jest dobra dla wzroku. Ale postaw sobie pytanie, co ważniejsze, trochę karotenoidów czy stabilny poziom cukru, ochrona naczyń krwionośnych, sprawnie działająca trzustka i profilaktyka powikłań cukrzycowych? Odpowiedź jest oczywista. Beta-karoten znajdziesz też w szpinaku, brokułach, dyni, a jeśli trzeba, w bezpiecznych suplementach. A co dostajesz w zamian za chrupiącą marchewkę? Zniszczone receptory insulinowe i nieustanne skoki cukru, które powoli, lecz nieuchronnie rujnują twoje zdrowie. Jeśli naprawdę chcesz naturalnie zarządzać cukrzycą, bez farmakologicznego przeciążenia, czas przemyśleć swój stosunek do marchewki. To nie jest wróg w dosłownym sensie, ale na pewno nie jest sojusznikiem, za jakiego wielu ją uważa. Zwłaszcza w dużych ilościach, zwłaszcza w sokach, zwłaszcza po ugotowaniu. Kiedy chodzi o zdrowie, trzeba umieć oddzielić marketingowy obraz od fizjologicznej rzeczywistości. A rzeczywistość jest taka, marchew to milczący sabotażysta, pięknie przebrany za superfood. I jeśli naprawdę chcesz odbudować swoje ciało, odzyskać kontrolę nad cukrem, zmniejszyć stany zapalne i zatrzymać insulinooporność, zacznij od czegoś prostego. Pożegnaj się z marchewką i sięgnij po warzywa, które naprawdę działają na twoją korzyść, a nie przeciwko tobie. Podsumujmy. Kukurydza, skrobiowy oszust, który podnosi poziom cukru we krwi prawie tak samo gwałtownie jak słodki napój gazowany. Spożywana z przekonaniem, że to po prostu warzywo, w rzeczywistości zachowuje się jak biały chleb z cukrem, pozbawiona błonnika, wypełniona szybko przyswajalnymi węglowodanami. Ziemniaki, rzekomo naturalny produkt, który w rzeczywistości działa na poziom glukozy mocniej niż cukierki. Gotowane, pieczone, tłuczone, za każdym razem zamieniają się w czystą skrobię i niszczą twoją kontrolę glikemiczną. Groszek, mały, zielony, słodki, ale śmiertelnie niebezpieczny dla diabetyków. Ukrywa się pod maską lekkiego dodatku do obiadu, a w rzeczywistości działa jak słodycz, szczególnie w większych ilościach, wywołując gwałtowne skoki cukru. Buraki to prawdziwa cukrowa bomba, przebrana w modny wizerunek superżywności. Zawierają przeciwutleniacze, to prawda, ale też ogromne ilości cukrów prostych, które błyskawicznie trafiają do krwi. I wreszcie marchewka.
Chrupiący symbol zdrowego odżywiania, który w rzeczywistości staje się cichym niszczycielem. Gotowana marchew, sok marchwowy, a nawet surowa w dużych ilościach, to wszystko może zrujnować twoją kontrolę nad cukrzycą. Te warzywa to nie tylko kontrowersyjne przypadki, to naukowo potwierdzone wyzwalacze skoków glukozy. Ich działanie zostało zbadane, opisane i, co najważniejsze, potwierdzone codziennie przez miliony osób z cukrzycą na całym świecie. Dlatego jeśli to wideo otworzyło ci oczy, jeśli w końcu zrozumiałeś, dlaczego twój cukier wciąż nie chce się ustabilizować, mimo że jesz zdrowo, nie przechodź obok tego obojętnie. Kliknij lubię to, udostępnij ten film komuś, kto nadal wierzy, że wszystkie warzywa są zdrowe. Uwierz, wielu wciąż żyje tym mitem. A w następnym odcinku zrobimy coś zupełnie odwrotnego. Ujawnimy piątkę najlepszych warzyw, które natychmiast obniżają poziom cukru we krwi. A numer jeden na tej liście nie tylko potężnie stabilizuje glukozę, smakuje lepiej niż twoja ulubiona przekąska. Tego naprawdę nie możesz przegapić. Zasubskrybuj już teraz, bo wiedza, którą zdobędziesz w kolejnym odcinku, może dosłownie odmienić twoją dietę, twoje zdrowie i całe twoje życie.